Cześć, witam. Dzisiaj kilka słów o testach, bo pytacie, na czym to polega, wysyłacie zapytania mailowe, telefoniczne itd., itd. Generalnie jest to spotkanie z nami, z piłką nożną. Są to konsultacje. Przyjeżdżacie w różnych celach. Roczniki 2.9, 2.10 często przyjeżdżają po to, żeby poszukać im nowego klubu, po zmianie szkoły podstawowej na szkołę średnią, żeby w tym pomóc. I oczywiście w miarę Waszych umiejętności dostosowujemy daną akademię do testów dalej. Inni przyjeżdżają, żeby sprawdzić swoje umiejętności. Jeszcze inni, ci najmłodsi, najczęściej rodzice wysyłają swoje pociechy, przyjeżdżają z nimi, żeby uzyskać obiektywną ocenę, czy chłopak ma talent. I tutaj w tej najmłodszej grupie wiekowej zawsze najwięcej tych brylancików się pojawiało. Jeszcze inni oczywiście szukają, ci najstarsi, już i teraz transferu. My szukamy najlepszych zawodników, będziemy tworzyć dwie kadry, które wyjadą w maju lub czerwcu na mecze scoutingowe do Niemiec z obserwacją scoutów z klubów niemieckich i menadżerów. Robiliśmy ten program już wiele lat temu, między innymi takie testy i nasze konsultacje. My obejmowaliśmy testami, konsultacjami Michaela Ameyaw, który w zeszłym roku debiutował w kadrze Polski trenera Probierza, ale również <clears throat> wielu innych zawodników dostało szansę testów w klubach z Hiszpanii, przede wszystkim Holandii i nie tylko testów, bo ci zawodnicy zostawali tam czy w Niemczech. Były to ligi i akademie. Ligi niestety no, troszeczkę niższe, bo tych umiejętności polscy zawodnicy nie mają na tyle, nie są na tyle dobrze przygotowani. Świadczy chociażby o tym kontuzja ostatnio Marchwińskiego Filipa z Lecha Poznań, gdzie polski zawodnik wyjeżdża i moim zdaniem nie jest gotowy na takie obciążenia, jak są na zachodzie. Testy rozpoczynamy oceną zdrowia, badaniem kwantowym, analizatorem biomagnetycznym. Mamy tutaj ponad 600 wskaźników stanu zdrowia. Wykonujemy ocenę fizjoterapeutyczną, test FMS oraz wypełniacie test mentalny. To trwa od godziny 10 gdzieś do godziny 13:30, po czym udajemy się na trening z trenerami Sport Future, między innymi z trenerem UEFA Pro Danielem Purzyckim, z trenerem bramkarzy, jeżeli są bramkarze, no i ze mną tutaj jako koordynatorem. Ja natomiast całość nagrywam i później w ciągu tygodnia, maks do 10, no może do 2 tygodni, każdego zawodnika na nagraniu opisuję opisem piłkarskim.
Co po testach? Po testach możecie dostać informację, że już teraz nadajecie się i załatwiamy Wam testy. Też tak było po pierwszej edycji, gdzie kilku zawodników zaprosiliśmy na testy do drugiej drużyny Znicza Pruszków. W tej chwili szukamy zawodników przede wszystkim <clears throat> rocznika 2.8 do 2.12, takich zawodników. No, szukamy na testy do różnych klubów w Polsce czy za granicą. W zeszłym tygodniu udało nam się wysłać na testy do klubu z Ekstraklasy chłopaka z Hiszpanii, z którym wiele lat pracujemy, Simona Szczepanika, który odbył testy w Turcji w drużynie Puszczy Niepołomice. No niestety nie pykło, no ale takie życie. Simon wraca do Warszawy dzisiaj, trenujemy ostro i będziemy próbować w niższych ligach, czyli w pierwszej albo drugiej lidze. W zeszłym roku udało nam się też wysłać zawodników na Cypr, ale z tego co wiem, Bogdan Postrygarz wraca w tej chwili z Cypru, z kontraktu. Także robimy to dla Was. Robimy to oczywiście też dla siebie. Koszt testów nie jest duży, 300 zł. Testy odbywają się w Pruszkowie, na obiektach Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego, na którym codziennie trenują zawodnicy SMS-a Znicz Pruszków. Ja serdecznie zapraszam. <clears throat> Myślę, że nie jest to kasa nie wiadomo jaka, a przyjedziecie, dostaniecie fajną informację zwrotną, zachętę do dalszej pracy, na pewno czegoś się nauczycie. Przede wszystkim ja się nauczyłem, że zawodnicy przyjeżdżają i nic nie wiedzą o kontroli obciążeń, ani rodzice. I właśnie na tych testach, te testy troszeczkę wydłużymy o jeden wykład z kontroli obciążeń zawodników. Jest to bardzo, bardzo potrzebne, jeżeli chodzi o rozwój wasz indywidualny. Jeżeli chcecie wziąć udział w testach jeszcze 25 stycznia, wyślijcie swój adres mailowy pod tym postem albo napiszcie do nas na adres obozyscoutingowe@gmail.com. Ja serdecznie zapraszam, jest to wartość zawsze dodana. Nie trzeba mieć pozwolenia z klubu, bo to są badania, testy motoryczne, badania zdrowia. My też nie jesteśmy klubem zrzeszonym w PZPN-ie, także nie jest to działalność konkurencyjna względem waszego klubu, a wręcz przeciwnie, pomagamy. Serdecznie zapraszam.